I witam ponownie w Zagrajmy w Castlevania Circle of the Moon. I teraz będziemy omijać sobie przeciwników i właśnie nie udało mi się ominąć. I znowu nasz bohater jest niezdara. I świetnie, musiałem jeszcze dostać. Coś mi się odbija. Mam nadzieję, że zaraz nie beknę. Teraz jak tu dojść? No, w sumie w górę. Nie! Dlaczego to musi być takie chamskie? Uciekamy, uciekamy. Tu jest niebezpiecznie. W sumie mogę podekspić. Użyję sobie salamandry. Ale ci już szykują. O! No nie, nie udało się. Szybko, szybko. Nie, no to jest po prostu... No chamstwo po prostu, no. Teraz to przedmioty dają, a tak to musieli mi zrypać ponad pół życia. Nie ma to jak leczenie. O, o. Ktoś tu mnie atakuje. Trudniejszy przeciwnik jakiś. I teraz chyba w prawo.
O, o, tu jest ten niedobry, którego właśnie nie lubię. On jest chyba jeden z najtrudniejszych demonów. Dobra, użyjmy pioruny. Właśnie na przykład dlatego. Och, ale dostał na szczęście odpowiednią porcję. A ja mam serduszka. Dobra, tych ominę. Bo ci mają tarczę i oszukują. Nieładnie. Ja sobie wyjdę tam na górę. Oj, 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 niedobrze. Znowu muszę użyć. Tym razem użyję piorunów. I pójdę od razu do save'a. O, jeszcze level up. Pójdę od razu do save'a, bo teraz będzie bosik. I będzie niefajnie. A ja nie mam prawie serduszek. O, jakaś rozmowa. O, to ta czarodziejka. Eee, pójdziesz z Drakuro, z Drakulą. Nie, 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 przepraszam. Jesteś z Drakulą w tym miejscu. Jestem Kamila. Eee, nie wiem, kapłanka Drakuli? Czego chcesz z powrotu? Do świata żyjące piekło? Znowu jakieś głupie teksty. Ludzie interesują się ciemnością. Mm, bardzo. Chaos i siła. Niektóre są takie pokręcone słowa. Ja rozumiem co trzecie. Znaczy się nie rozumiem co trzeciego, bo jakieś, nie wiem, porąbane. Dobra, kończ tę gadkę kujońską. Właśnie, zamknij się.
A walnij jej sznurówką w łeb. O, ho, ho, ho. To mnie zaskoczyło. Nie no, żartuję. Trzeba ją tak zdzielić. O, a może... Nie, nie wiem, czy się uda. Szkieleta. Hmm. Świetnie. To raczej nie użyję szkieleta. Jakim cudem ja nie mam fulla many? Coś tam mi wyżarło część. No, jeszcze raz kończ tę gadkę kujońską. Nie da się przyspieszyć? Ech. No, machasz tymi rękami jak jakiś ksiądz. Nie to chciałem. A może... Dobra. Jeszcze raz, a potem coś, in-, coś innego spróbuję. Dlaczego oszukujecie? Przecież ja, kurde, no nie, no to już jest szczyt możliwości. Użyjżeż tego zaklęcia, idioto. No idiota po prostu. Idiota! Idiota, dobra. Zabijaj mnie. Jeszcze raz, bo już... Świetnie. Bo widzę, że jak lubicie tak chamsko grać, to ja dziękuję za taką grę. Co to mogłoby być? Który z tych strzelał? Może... Ten? Nie, ten chyba przed chwilą używałem. Ten spróbuję. Eee, taki to. Dziękuję.
Też nie. O, o to mi chodziło. I teraz tak. Yy. Który z tych był? Czy może ten? Jest! No to teraz będziemy zacinać. I teraz muszę sobie zapamiętać. To będzie czwarty od końca i szósty od końca. Trochę głupie rozumowanie. No i znowu nie mam fulla many. No co jest grane? Dobra, to jest ostatnia próba. Jak nie, to się z wami pożegnam i wy oglądniecie walkę w następnym odcinku. Hmm, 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 hmm. Zresztą co ja takie głupie jakieś robię? Zaraz trochę... Czy to było tak? Nie, na odwrót. Ale czuję, że mnie zaraz zabije. Znowu. I znowu! Właśnie, zabiło mnie. Niestety. Oglądniecie kolejny odcinek. Ciąg dalszy nastąpi.